W naszej wspólnocie mamy taki zwyczaj, że gdy jakaś siostra składa śluby wieczyste, to przygotowujemy jakieś przedstawienie, jakąś piosenkę. I właśnie niedawno jedna z naszych sióstr składała śluby wieczyste. I ponieważ jest to siostra bardzo mi bliska, chciałam jej przygotować, właśnie coś jej przygotować, nie wiedziałam co. I miałam takie, miałam takie, takie pragnienia, takie natchnienia od Pana Boga, ale nie mogłam ich jakoś skonkretyzować, nie wiedziałam tak naprawdę, co mogłam przygotować. I pewnego razu na obiedzie usiadłam obok, obok pewnej siostry, z którą zaczęłam rozmawiać o tym temacie właśnie, że, że zbliżają się jej śluby, że chciałyśmy coś przygotować i tak dalej. I okazało się, że ta siostra miała w sercu ten sam pomysł, który ja miałam. Bardzo, bardzo podobne, podobne plany, podobny, podobny pomysł na, na zrealizowanie właśnie jakiegoś przedstawienia dla, dla tej siostry. I ja zobaczyłam w tym właśnie rękę Pana Boga, który, który bardzo często w nasze serca wkłada takie natchnienia, właśnie jakaś, jakiś pomysł, jakaś myśl, które, które są właśnie, które właśnie są, są jego, są Jego wolą, są Jego planem na, na zrealizowanie pewnych rzeczy. I ponieważ ja mogłam, to też, to też był Jego plan, żebym ja akurat na tym obiedzie usiadła obok tej siostry i akurat z nią zaczęła o tym rozmawiać, bo mogło być przecież, mogło, mogłam usiąść zupełnie w innym miejscu. E, więc dzięki temu, ponieważ Pan, tak, Pan Bóg tak zrealizował, e, tak ustawił wszystkie, wszystkie elementy, e, że mogłyśmy właśnie się spotkać, porozmawiać o tym i przygotować dla niej przedstawienie, które bardzo jej się spodobało. I my też czułyśmy, że, że było rzeczywiście, że było zgodne, zgodne z planem Bożym i tym, co, co Pan Bóg chciał jej przekazać. Dlatego też Ciebie zachęcam do tego, żebyś, żebyś był otwarty na natchnienia Pana Boga, na to, co wkłada do Twojego serca, na, na, na takie pragnienie, na takie pomysły, które się gdzieś tam zjawiają, bo bardzo często właśnie mogą to być natchnienia, które Pan Bóg chce, żebyś zrealizował.